Podczas naszego pierwszego spotkania na Gorzkich Żalach tydzień temu rozważaliśmy genezę grzechu, czyli proces rodzenia się grzechu w naszym życiu. Na koniec stwierdziliśmy, że grzech przybiera bardzo różne kształty, różne oblicza, które polski tłumacz po prostu oddaje jednym polskim słowem grzech. Natomiast Biblia ukazuje nam, tłumaczy nam istotę grzechu, posługując się bardzo wieloma pojęciami. Rozważmy niektóre z nich na przykładzie postaci dramatu, którym była męka Jezusa. Jednym z biblijnych określeń grzechu jest pojęcie chata. To hebrajskie słowo zostało zaczerpnięte z szeroko pojętego strzelectwa, ponieważ dosłownie chata znaczy nie trafić do celu, nie trafić do tarczy. Jak strzała, która nie trafiła, bo niedobry łucznik ją wypuścił, albo jakiś taki niedolot, bo za słabo naciągnął łuk i nie doleciała. Ale chata znaczy w szerszym tłumaczeniu także nie wykorzystać okazji, sytuacji, tak jak należałoby ją wykorzystać. Zaprzepaścić szansę, wypuścić z rąk jakąś szansę, zmarnotrawić jakieś możliwości. Biblia określa więc tym terminem chata wykroczenie przeciwko Bogu, przeciwko bliźniemu, przeciwko swojemu powołaniu, przeciwko Bożym prawom, Bożej woli. Bo nie trafić do celu to też nie zrealizować siebie samego, swojego życia, zmarnować je, nie wypełnić swojego powołania. Myślę, że ten rodzaj grzechu nadał ostateczny kształt, jakże dramatyczny, życiu apostoła Judasza Iskarioty. Judasz został powołany na apostoła dokładnie tak samo jak pozostałych 11 przez samego Jezusa. W Ewangelii według świętego Łukasza czytamy, że Chrystus dokonał wyboru apostołów po całonocnej rozmowie z Ojcem na modlitwie na górze. Więc swoją decyzję z całą pewnością Pan Jezus przemyślał bardzo dokładnie. Spośród wielkiego tłumu uczniów, którzy szli za Nim, wybrał tylko 12. W gronie tych zaufanych był Judasz.
Dlaczego do grona zaufanych Pan Bóg wybrał właśnie jego? Jako Bóg znał przecież ludzkie serca, ludzkie myśli jak nikt inny, wiedział, że będzie musiał z powodu tego człowieka bardzo wiele wycierpieć, a mimo wszystko powołał go do godności apostoła. Judasz widział liczne cuda Jezusa, uzdrawiania, wskrzeszenia, wypędzania złych duchów, kroczenie po falach jeziora Galilejskiego. Tak samo jak pozostałym Jezus tłumaczył mu swoją naukę na osobności. Tak jak pozostałych wysyłał Judasza, aby głosił dobrą nowinę, aby uzdrawiał chorych, wyrzucał złe duchy nawet. Pod opieką mistrza z Nazaretu dojrzewał do realizacji swojego życiowego powołania, do świętości na miarę apostoła Jezusa Chrystusa, do nieba, do wiecznego królowania ze swoim mistrzem. A jednak właśnie on udaje się do arcykapłanów i za 30 srebrników zgodził się sprzedać swojego przyjaciela. W nocy Wielkiego Czwartku przybywa do ogrodu Getsemani i pocałunkiem wydaje Jezusa arcykapłanom i rzymskim żołnierzom. Po zdradzie, żałując swego czynu, rzucił otrzymane srebrniki do stóp arcykapłanów, odszedł i powiesił się. Tyle o tej tragicznej postaci mówi Ewangelia. Przypomina mi się tutaj piosenka zespołu Czerwony Tulipan. To taka poezja śpiewana. Niegdyś przyjaciel dobry mój dziś długów nie oddaje. Nic złego nie zrobiłem mu, a on mnie nie poznaje. Innego znów za uszy ciągnąłem do matury, ten w dyrektory ruszył i patrzy na mnie z góry. Kardynała Richelieu sekret wam dziś zdradzę. Od przyjaciół Boże broni, z wrogami sobie poradzę. Dlaczego zdradził? Dlaczego nie trafił do celu, do sedna swojego powołania? No Judasz nienawidził Rzymian, tak jak wielu jego rodaków, tak jak on oczekiwał może i krwawej zemsty za okupację, za wyzysk, za upokorzenia, które Żydzi zaznali ze strony Rzymian. A tu nauczyciel z Nazaretu twierdzi, że Pan Bóg kocha Żydów tak samo jak Rzymian, grzeszników tak jak sprawiedliwych. Głosi, że błogosławieni są nie ci, co machają mieczem, ale cisi, miłosierni, miłujący pokój. Że aby być największym ze wszystkich, to trzeba być sługą wszystkich. Że jak ktoś chce ci zabrać siłą płaszcz, to ty mu jeszcze do tego dodaj szatę. I przebacz nie 7, ale 77 razy, czyli zawsze.
Jezus był przecież świadkiem cudów Jezusa, widział ich dziesiątki. Wiedział, że ta osoba, mistrza z Nazaretu, jest kimś wyjątkowym. Uczył, że przyszedł założyć swoje królestwo. U świętego Jana czytamy, że Pan Jezus powierzył właśnie Judaszowi opiekę nad trzosem, czyli nad, jakbyśmy powiedzieli dzisiaj, wspólną kasą, nad pieniędzmi apostołów. Może uznał, że w tym królestwie tego Mesjasza będzie jakimś ministrem skarbu albo co, że będzie popularny, bogaty. A tu Pan Jezus go rozczarował, bo nic się na to nie zanosiło. Szatański pomysł przyszedł mu do głowy. Zdradzić i sprzedać Jezusa, przynajmniej sobie w ten sposób trochę odbije poniesione straty i rozczarowanie ostatecznie swoim nauczycielem. Dlaczego się powiesił? W jaki sposób się dowiedział, że Jezusa skazano na śmierć? Może w końcu wróciła przytomność umysłu i rozumienie konsekwencji swojego czynu. Pewnie nieznośnie dźwięczały mu w uszach ostatnie słowa Jezusa, które do niego wypowiedział. Przyjacielu, po coś przyszedł? Pewnie chciał uciec od samego siebie, ale sumienie było nieubłagane. Zdradziłeś Jezusa, zdradziłeś przyjaciela, przelałeś niewinną krew, wydałeś Bogu ducha winnego człowieka i to za 30 srebrników, co w tamtych czasach było ceną niewolnika albo osła. Może sobie przypomniał wersety wyuczone z Biblii jeszcze w swojej młodości. Przeklęty, kto bierze podarunek, by rozlać krew niewinnego. Zrozpaczony Judasz odniósł pieniądze za otrzymaną zdradę, ale spotkał się tylko z pogardą i kpiną swoich mocodawców. Całą winę arcykapłani zrzucili na Judasza. Zdesperowany apostoł poszedł i powiesił się. Dlaczego Judasz nie trafił do celu? Dlaczego w tak tragiczny sposób rozminął się ze swoim powołaniem? Dlaczego tak dzieje się w naszym życiu? Droga Jezusa i Judasza całkowicie się rozjechały, rozminęły. Droga Jezusa to miłość, przebaczenie, pojednanie. Droga Judasza to zemsta, egoizm, kariera.
Grzech chata to nie trafić do celu, to zrezygnować z jakiegoś wielkiego dobra, rozmienić się na drobne, tak jak Judasz na 30 srebrników. To nie dbać o poziom, a zadowolić się jedynie poziomkami. Za co ja jestem gotów sprzedać Pana Boga, swoje ideały, swoje sumienie, swoją godność? Za pieniądze, popularność, wpływy, władzę, w ogóle jakiekolwiek profity, ludzie są gotowi zadeklarować się jako niewierzący, wyprzeć się Jezusa, popierać wszystko i wszystkich, aborcję, eutanazję, co tam chcecie, zagłosować, przegłosować, podpisać, odpisać. Tylko co mi dacie? Co mi dacie, jestem do wynajęcia. Moje życie, mój podpis, mój głos. Tylko co mi dacie? Święty spokój, pieniądze, spokojną posadkę. Co mi dacie, a ja jestem na sprzedaż. Czy my też nie ulegamy tym zwodniczym słowom? Co mi dacie? Szatan wcale nie chce twojej duszy za darmo. Chętnie rzuci ci jakiś ochłap. Proponuje zdradę za wynagrodzeniem Boga, małżonka, ojczyzny, czego tam chcecie. Co mi dacie, a przestanę chodzić do kościoła, posyłać dzieci na katechezę, nie wezmę ślubu kościelnego, nie zaproszę księdza po kolędzie, przestanę się modlić, żyć po Bożemu. Co mi dacie, a zwalę winę na niewinnego człowieka, usprawiedliwię kanalię, przekreślę, wykreślę. Grzech chata to także nie dotrzeć do celu, czyli ustać w czynieniu dobra. Być jak taka strzała, która wprawdzie leciała w dobrym kierunku, ale nie doleciała, nie spełniła do końca swojej misji. Jak wiele zła dzieje się, kiedy na przykład małżonkowie nie dotrą do końca swojej misji i rozbiją swoje małżeństwo czy rodzinę. Jak wiele zła dzieje się z osobą duchowną, która na przykład odchodzi z kapłaństwa, nie dokończy swojej misji. Jak wiele zła dzieje się, kiedy pokłócimy się ze swoim przyjacielem i zerwiemy przyjaźń, która jeszcze trwa od piaskownicy, od ławy szkolnej.
Jak wiele zła dzieje się, kiedy lekceważymy naszą pracę, zaczynamy chałturzyć, bumelować. Jak wiele zła dzieje się wtedy w naszej firmie, jak cierpią nasi współpracownicy. Bo grzech chata to również właśnie poprzestać na małym, kiedy jest szansa, żeby być wielkim. To też lenistwo, niewykorzystanie talentów. Wielki Post jest wezwaniem, co należałoby w sobie rozwinąć, jaki mamy potencjał, który w sobie lekceważymy. A z drugiej strony, jakie w nas kiełkuje zło, z którym nam się nie chce walczyć, nie chce nam się poprawić, nie chce nam się wnieść na wyższy poziom. Grzech chata to nie wykorzystać potencjału, dobrej okazji, to również przespać ten święty wielkopostny czas. Jakie są moje zobowiązania w tym czasie? Czy w ogóle mam jakiś pomysł na ten jeszcze jeden wielki post mojego życia? Grzech chata, nie trafić do celu, nie dolecieć do niego, nie spełnić swojego powołania, swojej misji, swojego zadania, sprzedać się albo sprzedać kogoś. Ile razy stało się to w moim życiu z Jezusem? Ile razy stało się to w moim życiu z człowiekiem, który mi zaufał? Ile razy stało się to z moim sumieniem, z moimi wartościami, które sprzedałem? Jak dalece moje życiowe drogi rozchodzą się z tą drogą Jezusowej Ewangelii, po której spodziewamy się dojść do celu, do wiecznego szczęścia w domu naszego kochającego Ojca. Amen.